Cześć, witajcie, ja jestem Rafik, a to jest Let's Play Farming Simulator piętnaście. Yy, Ze mną są.
Lamar?
Jaka cisza.
<laughs> Gimcio?
<laughs> Marty.
Czyli Adam.
I w dzisiejszym odcineczku yy, będziemy yy, zajmować się żniwami, kosić żniwa. A, nie tutaj.
Krótko zwięźlej na temat, nie?
No.
No.
Ja wsiadam sobie do swojego klasa Axiona dziewięćset pięćdziesiąt. Gimcio jeździ...
Kimcio home.
Gimcio jeździ T C pięć, a Rafał nie wiem, to jest jaki? Rafał, halo.
Szczerze, szczerze powiedziawszy, to generalnie
Yy, P R osiem kropka dziewięćdziesiąt.
jeszcze takiego czegoś nie widziałem na żywo, znaczy ani nawet na filmikach chyba prawdopodobnie.
Mhm.
Czego, jakiego majnu? Znaczy ja taki uch...
No tego C, C R.
A to ja widziałem już. W Bednarach były, a przyjechać nie chciałeś.
Ja widziałem, jak go przewoził.
No.
Ja widziałem na lawecie.
Znaczy ja widziałem tego y, C, C X-a, nie czekaj, tego dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt coś tam.
Ten z buta biegnie.
On prasę by wziął, nie? A nie, w sumie za wcześnie.
No i tak cię wyprzedzam. I tak nie śpisz.
Ja sobie jadę ten. Rafał, pojedź prosto, ja pojadę tędy.
No ja wiem, wiem, ja już ogarniam logistycznie jak to jest rozplanowane. Lecimy tu. Mam, mam ten komfort, że wiem, że nic nie będzie jechać i tak nie, nawet nie trzeba się w zasadzie rozglądać.
Gdzieś ty pojechał?
A w sumie ja się rozglądam jak głupi.
A. A, ty z tamtej strony jedziesz.
No właśnie ja bym te, ja właśnie trzeba tego moda wrzucić jednego.
To,
Na...
Jakiego nie ma jeszcze modu na
to, to nie jest to
Na ruch.
ruch uliczny?
pole, nie? Czekaj, czekaj.
Nie ma.
Na ruch.
Ty, ja źle pojechałem.
Do piętnastki jeszcze nie ma.
Nie ma? To tu, to po lewej.
Nie, dobrze. To, to...
Czekaj.
Nie. Dalej.
Nie, to tu, to, to.
Nie. To?
O kurde.
Gdzieś go przejechał. Czekaj, ale na, ale, ale na niego chyba też wiedziesz.
Nie, to z drugiej strony. Czekaj, to, to, to nie te pole, to z drugiej strony tam jest taki ten.
To.
Tu.
Tu, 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 to, to.
Tu i, tu i w lewo, nie?
No, do końca i w lewo.
No.
Ja w sumie ufam Rafałowi, tam nie wiem gdzie jadę kompletnie.
Wiesz co, wiesz co ci... Wiesz co ci mogłem wziąć? Ten wózek ja zaciągnik zapiąć, by się nie hop.
A ty...
Skantował w poprzek, cyk, zapięty i odjazd.
Ty, w sumie jo. W sumie to jo.
No.
Hmm.
Tu nawet nie ma gdzie się rozłożyć.
No ja mam miejsce, widzisz?
Sta stań, czekaj, bo ten coś się w krzakach zaparkował.
Czekaj, już mam pomysł na to.
Nie. Nie, ten to zrobił na pięknie, na bogato, a co tam, wreszcie żyje.
<laughs>
Kurde, jeszcze kawałek.
Ja zabezpieczam sobie jezdnię w sumie.
O kurde.
Ała, mój kark. Kurde.
Chyba mój.
Klamar awaryjne na, na, leg na
No bo stoję na jezdni.
Ty, weź zablokuj mi drogę w ogóle, że to,
legalu.
No właśnie to miałem na celu.
to są manewry.
Wojskowe?
To poczekaj, ja tu...
No na pewno ktoś będzie jechał, nie? No ty Marty.
Pytanie brzmi, na sieczkę
No wiem, wiem.
Poczekaj.
czy na słomę?
Łamę.
Na
Słoma, słoma, słoma.
Marty musi belki robić.
słomę, bo, bo co... Bo co będzie Marty robił właśnie? Ciul tam, że podjechałem, kurde, jakieś pięć stopni krzywo i tak idzie zabrać.
No i tak wózek y, obróciła, nie? Razem z headerem.
No ale pojadę na... O, na narożnik.
Mnie rozjechał.
Kurde.
No i dobrze.
Lag?
Hamuj!
Amuluj.
Dobra. To rozjedziemy się.
Ja, ja znam to.
To jest... No, no i...
Nie przesadzaj, się.
Ja się, się zastanawiam. Nie, nie będę przez krzaki pakował.
Ale tu jest pole kukurydzy fajne, te.
Bo Rafał jedź w lewo, nie?
<laughs> Ale go tepało.
Wiem, wiem. Dobra. X, czyli to jeden czerwony przycisk.
I krzaki na, na początek skosisz, nie?
A co tam?
O, tym razem jęczmień widzę.
To to będzie na zadanie te, które w sumie nie robimy.
Dobra, i lecimy.
No.
Pierdoczę, ale mam festiwal przerywanych dźwięków, nie? Muszę, muszę ogarnąć Frapsa, bo zapieprza, kurde, połowę dźwięków. Ech.
To lubi.
No, nie, nie polecam tego programu, ża żałosne.
Tutaj to można na...
dwa na dziesięć.
Może pora w Actiona zainwestować.
Robię pokos? Nie no, dobra,
Tak.
Mhm.
dobra. No. Zakręcę się, ok. I co, będziemy w kółko jeździć?
No.
No na razie tak, nie?
K jeden.
No i Lipcie ma tam tyle miejsca, nie?
Przynajmniej ze dwa razy trzeba objechać to.
Yy, to ja może tam sobie klik sobie, a. Jest elegancko.
A ty już sprzedał tę przyczepę do Bel.
Nie, po prostu jej nie było, ma.
<laughs>
I co to, Marty, już jedziesz z praską, czy jeszcze się wstrzymujesz?
Nie. Nie, idę się z... Coś zwieść tych.
On ma swoje bele, jeszcze pięćdziesiąt bel do zwiezienia ma, to w sumie dzisiaj nie skończy.
Bel.
Jo. Naprasowałeś, to teraz zwóź.
Zwiozę wszystko.
O.
Ja też, ja też bym zwiózł. Ja pamiętam w L S jedenaście na mapie tej mojej pierwszej. Pra wtedy jeszcze w sumie nie było modne granie na multi, bo chyba wtedy... Wtedy w sumie też miałem skrakowaną chyba grę. Ogólnie.
W ogóle jedenastka to było nie wypał, jeśli o multi chodzi.
No.
Tam,
No.
Mm.
tam takie lagi były, że masakra. Chociaż miałem dobrego kompa, czy...
Synchro dwugodzinne.
No.
Nie no, w dwie osoby dało się grać.
No.
Ja na przykład grałem na pierwsze multi, jakie zagrałem, znaczy było tak, że chyba piątego października, to o właśnie, to rocznica była teraz wczoraj. piątego października dwa tysiące dwunastego roku. Pamiętam, bo to taka data urodzin, jakie tam jednej osoby. No i kupiłem sobie farminga tam w moim lokalnym mieście. Wpadłem do domu, akurat z Miankiem byłem na tych zakupach tam. I bo, czekaj, jak to było? Nie wiem, Mianek chyba już miał wtedy L S, nie wiem jak to wyszło.
Ale Barty będzie narzekał.
I ten. Co, krzywo było?
Czemu?
Nie, ja w miarę ogarnąłem, tam delikatnie.
Chodzi o zakręt, że tak w sumie będziesz narzekał na niego, żeby tak łagodnie przeszli.
Kaj się proszę. No.
Yy, I tam, już dokończając.
Oj, oj.
Pamiętam, przyjechałem, zainstalowałem tego, no to wiadomo, znaczy wtedy w sumie to mogłem po prostu ten plik z mojej, znaczy <clears throat> przyjechałem, zainstalowałem yy, nowego L S-a sobie. No to która to była tam? Pierwsza czy druga gimnazjum?
Już miałem pierwsza czy druga w nocy.
I, i tak, i wchod... Nie, to była godzina lekko po południowa, tam nie wiem, około trzynastej.
Ja pamiętam, L S A czy jedenastkę mi siostra go w Krakowie kupiła.
No.
Także mnie męczył.
No i co pierwsze zrobiłem? Patrzę, jakiś serwer, nie? Wchodzę i patrzę, ty pokosi te pole, co na dole tam było na mapie. I tym, tym, tym lizardem się żółtym kosiło te pierwsze pole, nie?
A.
No, no, kojarzę.
Wszyscy, wszyscy kojarzą na pewno. No. No i tak, piszę do niego siema, on pisze siema, mówię, o, już podjarany, że to ten działa, tak dalej. Trochę mu pokosiłem te pole. Mówię, dobra, znudziło mi się. No to wziąłem mu ten kombajn i jeb do tej rzeki. I wyszedłem. I taki ze mnie tutaj.
No. No, typowe noby, hopie, ja zazwyczaj też miałem, hopie, rzadko się zdarzyło, żeby ktoś mi przyszedł ten, yy, ten, żeby ci hopie nie ten, zawsze weszedł dub do, do wody i poszedł.
A, a akurat tam daleko nie było do wody. <laughs>
No nie, nie było daleko.
No, no.
Przeciąć drogę, pół pola i...
No, ale... Pamiętam takie multi, gdzie kurczę na oryginalnych
Halo, doczekam się.
A nie ośmiu było.
maszynach koleś postawił chyba w ośmiu ludzi, nie graliśmy ośmiorga. Oś, ośmiorga albo dziewięciorga ludzi.
Ośmiu.
I to była masakra, nie? Na tam tych polach na dole, nie? Prasowali, skosili wszystko i to wszyscy pisali na czacie, nikt sobie... Oj, nikt sobie nie przeszkadzał, nie? Coś pięknego taka gra.
Ale potem w końcu takiemu Rafałowi się to znudziło i wszystkie maszyny pierdół do wody.
Nie no tak. Czy w sumie... Pamiętam, no... Yy, znaczy w, w zasadzie w każdym razie starałem się grać tak, jeszcze zanim było takie multimodne. Yy, w sensie, że rozwijać się i taki jeden save, na którym jakby się tak cały rozwina.
No i pamiętam, no to w, potem w tym... W sumie to się sprowadzało do tego, że siało się głównie rzepak, bo na tym było, bo było najwięcej hajsu, a wtedy jeszcze ten system ekonomiczny tak nie działał, że ceny nie spadały, jak się ciągle rzepak siało.
No bo najdroższy był.
No i w zasadzie tylko tak było.
No.
Było to największe pole w L S-ie. Wtedy, nie wiem, w trzynastce nie było kupowanych pól, nie, nie było.
Mm, były. Trzy,
Jedenastce.
W, yy,
trzynastce były.
Jedenastce już były.
w, w jedenastce, sorry.
Nie było.
Nie było. Na, na jednej mapie w modach tylko było, a tak to nie.
No właśnie. No i było te, te największe pole i tam w sumie tak, szedł Blizzard, zaraz za nim szła ta talerzuwa, siewnik i opryskiwałem sam, bo nie, nie szło go na H puścić jeszcze kiedyś.
I...
I na tym jednym polu cały czas robiłem, w sumie
Piętnastka jest pierwsza.
A teraz chyba też nie idzie.
idzie już chyba opryskiwacz.
Idzie, idzie bardzo.
W sumie to zabawne, bo ile ja tam mam? O ja ty pełny jestem. Czekaj. To się już tam dostosuj. I to było w sumie zabawne, nie? Bo cała, cała ten, ten mój system ekonomiczny gry w sumie no, no nudne to było. A jednak człowiek grał. A teraz jest niby dużo lepiej, a i tak człowiek wybrzedza. No i tym, tym się różni. A potem jak w ogóle te mody zaczęły dochodzić, nie? Te, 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 te jedenastki. O jeny. Te wszystkie bizony.
No, Rafał, omijaki.
Wiem, cofnę. O! Dobra, mam cię.
Ta, we mnie jeszcze uderz, nie?
No, udało się.
No.
Trzeba coś, coś inny pomysł na te pole wymyśleć.
Ja wycinam tutaj kawałek.
No.
Obiedźcie to ze dwa razy, te, obiedźcie to ze dwa razy dookoła, tylko
Nie, zaraz.
No, nie już jadą czwarty.
się...
Wiem, bo to się ten...
Tak.
<laughs>
To tam celowo... Ja to teraz może wyrównam.
Rafał, co ty tak zwolniłeś?
To ja to teraz wyrównam do równego.
Ma...
Ile tam jeszcze masz? Aha.
Eee, dobra. Już to mi niepotrzebne. Header do góry.
Wy tak narzekania do ładowania tych bel, a ja już mam cztery naładowane, już...
Fajnie.
Kto narzeka na ładowanie bel? Marku, proszę cię.
Nie ma komu, ani narzekania.
Ja w L siedemnaście na swojej mapie kładłem zawsze...
No.
Dobra, te, powtarzasz się! Opie, chyba to już jest czwarty raz, już wiesz o tym.
Spinałem. No bo ani razu nie dałeś mi dokończyć, bo ciągle mi przerywałeś.
A.
Teraz drugi raz o tym mówię. Spinałem sobie dwa autosany i układałem po dziesięć na każdą. I to Ursusem układałem jeszcze. Tym, yy, tym pierwszym od Marcela, nie wiem, czy pamiętacie. Nie ten taki, ten co potem było miliard przeróbek go, tylko ten pierwszy, gdzie było ich dużo mniej. Przeprogramował go jeszcze ten Kamil L S, co trzymał z yy, tym, z tymi ludźmi z L S Worlda.
No właśnie, ciekawe co z glutkiem.
No, teraz w sumie się cały ten świat L S-a tak zastopował. Jakby to wszystko za- zatrzymało się.
O, obumarł.
Ale...
Kiedyś, w ogóle ile tych takich tych topowych makerów modów ludzi było, nie?
Ale opie kiedyś jedenastka to było tyle tych, yy, no. Tyle pobrań, byle jaki mod.
No.
Kina zmienili i dwadzieścia tysięcy pobrań i się to ciągło.
Gdzie tam dwadzieścia, trzydzieści tych Ursusów, kopy, a teraz nawet gówniatych Ursusów nie pobierzesz.
Uuu, hu, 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 Rafał. Nie patrzy z tyłu, co się dzieje.
Teraz pierwsze co to cię zjadą, coś to za moda wypuścił.
O, to fakt. Nie no tak, L S dziewięć to w sumie Kamil, L S i Bociek i Badziu. Potem jedenastka to już wkraczali ci nowi tam, kurde. Kto tam z tych takich miejsc? O, na przykład ag- seria Agro pomoże, jeżeli chodzi o mapy, to akurat to są moje mapy dzieciństwa.
No to, to były, to były dupne mapy, no to...
To, to, to były najlepsze mapy.
Ja ile ja Agro Pomorze V cztery skosiłem razy sam.
Daro cztery cztery.
Całą sam skosiłem.
Ja i tak najlepiej wspominam tą pierwszą.
A nie, to mnie, mi najbardziej czwórka podeszła V cztery.
Mm, mi też czwórka.
Nie, nie. Mi ta pierwsza. To, to było coś w ogóle, taki... Coś pięknego. A i tak tam grałem Ursusami w sumie. I wtedy było tak A P.
A nie, to ja, ja woliłem tym Leksionem, bo opie, ja to miałem samym kosi, to by to chyba szlak trafił, jakbym tym Bisonem miał kosić.
Nie no, ja kosiłem Leksionem, ale Ursusami odwoziłem tymi, wiesz, ciężka seria. Takie, wiesz no. Znaczy w sumie nie, sorry, miałem Ursusy, Nicole, ale wkostkowałem Sipmą te pola.
Ja pierdzielę.
<laughs> Spinałem, spinałem cztery przyczepy autosany i na tym przecinek się zbierało, nie?
A miałeś jakiś licznik?
Bo wtedy nie było, że strafmod, że sam zbierał, tylko musiałeś co kawałek przecinek, znaczy jo, na numpadzie ten przecinek wcisnąć.
No. No.
I wiesz, i tak jadę, jeb, i gra się lagowała na dwie sekundy, puszczało. I na, całe, na całą długość czterech przyczep, jakby co ten, co kawałek naciskałem ten przecinek. I tak zbierałem cztery przyczepy i na farmę. I jeb, tak, potem się tą gwiazdkę naciskało i wieb, wtedy to wyskakiwało tak w kosmos.
No, taki wysyp, jakby grzyby z podziemi.
No. I potem jak to opadało, nie, jak taki deszcz, kurde, deszcz snopków, to kasa przybywała. Chyba że od razu tak w trigger się wstrzeliłeś.
Ale lak.
No i w sumie wtedy, pier...
U mnie nic.
wtedy takie pierwsze przeróbki się zaczęły. Pamiętam, kurczę, jak na Agropomorze taką przyczepę miałem, zbagowaną pronarkę, co jak podjechałem do wysypywania z nią, nacisłem Q i jej model się zwiększył milion, milion razy i się na całą mapę taki wielki zrobił. Może nie milion, nie, ale tam kilkanastokrotnie. I tak, takie bugi fajne. Że takiego buga w lesie nie widziałem. W ogóle cień przyczepy padł na całą mapę.
Ciekawe, czy chapnę to na zaraz. A to widzę, tam jest okej, o, super. Fajnie to będzie z wierzchu.
No, masz zapas jeszcze.
Fajnie to z wierzchu wygląda. Też sobie tak, o, takie na miniaturkę będzie.
Wy już skosiliście?
Ostatnie dwa paski.
Jeszcze takie, o, na klawisz strzałka, jeszcze omijak.
No bardziej we mnie wiedź, wiesz?
No nie wiedziałem, nie kontrolowałem tego, sorry.
Ja uciekam, żeby we mnie nie wjechał, przestało się sypać.
A jeszcze czekaj, to weźmy wysyp do końca, ja to sobie usunę. Yy.
Koguty były.
O, co jest?
Pełne. Wysypię się na farmie.
Co, ty jesteś pełny?
No.
No to ja już rurę zamknę. Jadę tu pomóc Gimciowi do końca. Który dzisiaj jest, który jest bardzo aktywny w dzisiejszym odcinku, jak nigdy.
Chodź, już nawrócę.
Ktoś mnie zaprasza do gry.
No.
A, tu już jest koniec, ja? Nie ma już nic.
Ja już to wezmę. Już jedź się ten.
To weź.
Chodźcie, Rafał, podpiąć i...
A czekaj, czekaj, to już wózek.
No właśnie mówię, chodźcie podpiąć.
Na wrota. A już bym miał blisko do farmy.
A jednak nie.
A jednak nie. Dobra, to jest moje. Tak patrzę, a tu jeszcze drzewo, jo.
Ale mnie wycisł ten przyczepa.
O, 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 dobra.
W ogóle te b***owane w tym lesie.
Dobra, jednak. Ech. Elegancko.
Powinno jak położy na tę przyczepę te bele, to one się powinny stać i trzymacie to, a nie...
A one się ślizgają jak komuś.
A opie, a to, to zaczyna patrz, skakać, bele zaczynają gonić, opie jakby nie wiadomo co.
Szkoda, że kamer żadnych nie ma tu. Ojej.
No.
Dobra, na wszelki wypadek sobie chudo odpalę. Gdzieś ten znaczek.
Na wszelki wypadek ja już zdążyłem.
No jeszcze kawałek, dawaj, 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 dawaj.
Przez pole możesz sobie przejechać.
Się... Dobra, mamy to. Kurde. Weź, dupnij ciągnikiem, może się nastawi, co?
A co?
Bo, bo głębiej musisz go wepchać. Bo nie mogę go podczepić. Ale nie z tej strony.
Wiem.
Nie na długość, tylko w prawo w sensie bardziej.
No to...
Z lewej do prawej. Czekaj, czekaj. Dobra, dzięki. Mamy to. To już to na milimetry, kurczę, a już nie złapał. Dobra, to przez pole tu nawrócę. A w sumie mogę przez pole jechać, będzie bliżej. Bo w sumie skoszone pole jest równiejsze niż taka standardowa droga polna albo asfalt niektóry.
Możliwe.
Na przykład lepiej po polu się zapieprza. Chyba że bronowałeś w poprzek przed posianiu. Zależy.
O kurde, a co to za krzaki to? Nie przejadę. Dobra, spoko. Lekko. Tam Adam nałożyłeś?
No.
Okej.
Będziemy skontrolować, nie?
Muszę wiedzieć, co się dzieje tu na farmie. No, nawet wie... no, mamy całe dwadzieścia minut. No i w sam raz. I wracamy na chatę. Na popołudniową kawkę.
W sumie te... Wiecie tu jakimś lepszym sprzętem, bo ładowarka tego uciągnąć nie może.
W sumie to cię nawet nie było widać, jak pracujesz, więc...
No.
Jest głos.
To ci idzie, co ty chcesz.
Dobra, i... Oj.
O kurde, przystanek do wymiany.
Co ja tu zrobiłem, ej?
Tablica tam jest.
O. Kurde.
Nie, chwila, rozpędza się. Ale z pola nie szło wyjechać.
O ty gnoju.
Czekaj, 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 czekaj.
Cze- nie? Pójdzie. Musi pójść.
Chodź zobacz, jak, no, jak on tu będzie skręcał tą wąską dróżkę. Już, Rafał?
Nie, co nie pójdzie? Pój... Czekaj. Muszę zobaczyć, jak to wygląda.
Ja muszę wypraktykować przyczepy, bo ja tu mam trochę źle nałożone te bele.
O, o, stój tak, stój tak, nie, nie uciekaj.
Czemu on?
Czekaj, czekaj.
O, teraz.
Ja miałem kamerę ze środka w chwili uderzenia.
Co byście to zrobili?
<laughs>
Eee.
Co wy robicie?
Po prostu za bardzo na, za, na, nabrałem zakręt.
A. Widzę, coś tu na gospie się działo.
Dobra.
Ale weszło, weszło.
Eee no, na siłę weszło. Co najmniej.
Czekaj, Marty. Dawaj, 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 jeszcze.
Kurde.
W ogóle ledy sam mogę wyłączyć.
O, się ładnie zmieścił.
O.
Ta jedna ci ucieka, nie?
Kurczę, no.
Co?
No jedna bela ci ucieka.
Nie ucieka, bo jest zaczepione.
Jak tak dalej pójdzie, to to nagrywanie nam w nawyk wejdzie.
No.
Jak nigdy. Dobrze by to było w sumie.
No, byłoby dobrze.
No to byłoby, no byłoby dobrze.
No, było, było.
A no byłoby dobrze. Dobra. Kończymy, tak?
Mhm.
No, praca,
Czekaj na Martiego.
E, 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 e.
robota, z, robota na dziś wykonana, więc chyba wypadałoby się pożegnać.
On już jedzie.
Tutaj.
No.
O, ja się nawrócę was.
Ile tych tubel w ogóle jest? Ja wiem, że dużo, ale...
Przepraszam. Tutaj po tej kawce. Dobra, także dzięki serdecznie wszystkim za obejrzenie.
Kur...
No.
Kopnę cię. Poczekaj dwie minuty.
Nie ma opcji. Wysiadaj z silnika i
Nie ma.
Nie ma.
drałuj. I drałuj motonogami na podwórko.
A, macie...
No ho.
On już jedzie za
Hopie, ja już jestem koło gospo.
trzydzieści sekund.
A jest. No to co jeszcze można w tym czasie zrobić na farmie?
dziesięć przysiadów.
Mamy gdzieś ten? Krówki jakieś?
Nie mamy jeszcze.
No są. Są.
Tutaj, tu mamy krówkę. Ale ona coś jakaś taka nie, nie w sosie.
Nie ma rawa.
Nie rusza się. Może zdechła? Nie, już stoi.
O, brama mnie zmiecie. O, to było przemyślane.
Bo gol-, golarka do setki.
Rafał. Rafał, gdzie ty jesteś?
Co to jest?
Rafał, halo.
To, no, słuchaj.
To jest golarka do swetrów.
Rafał.
To jest szlifierka do szelek.
Rafał. Halo Rafał, chodź zobaczyć to przemyślane rozwiązanie.
No idę.
Tu, tu, tu.
E.
Tu, tu.
Halo?
No idę.
No ale nie tam.
Pak, ja się pakuję na gospo.
No pakuj się. Do paki. O co chodzi?
No i wciśniałem i to.
To Slamar się zaciął tu przy tym dzienniku, czy ty chodzisz?
Ja chodzę.
Aha.
Przecież ty wisisz.
To, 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 to tak średnio chodzisz, ci powiem.
No ok.
Wow! O jacje.
To go niesie. No zamknąłbyś sobie tą burtę, nie?
Ty.
Nie, czekaj, bo trzeba wypraktować trochę te przyczepy, bo ona się baguje.
Ty no. Mocne dwa na dziesięć ci dam za to ułożenie.
Jak ono usiadło, jak ono odczepiłeś.
Jo. W ogóle ja tu patrzę, co to za ochraniacze na opony z boku, a to to burta otwarta jest.
Wiem, widziałem.
Nastąpiła utrata połączenia z grą.
O nie. To trzeba szybko kończyć.
<laughs> Dobra, to dzięki wam za uwagę. Był dzisiaj ze mną Rafał, Marty i Gimcio.
Elo.
No, elo. I komentujcie, subskrybujcie.
No właśnie, jeżeli chcecie być na bieżąco z moimi materiałami, możecie mój kanał zasubskrybować, Rafała też.
Yy, ko kolorowe, magiczne guziczki.
I czekajcie po więcej.
No właśnie, macie teraz taki wielki przycisk, który zasłania ten nastąpiła utrata połączenia z grą, więc ja wam dziękuję za uwagę, na razie, cześć, trzymajcie się.
Te, bier tego Yondera. Na razie.
Za, zaraz ci dam jądełę. No, także na razie.
No się.
No na razie.
No się.
No to cześć.
No siema.
No się.
No na razie.
No się.